Cześć! Dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać trochę o tłuszczu na brzuchu. Temat jest ciekawy, ponieważ większość osób, z którymi rozmawiam na temat odchudzania, wyszczuplania, właśnie chce zwrócić największą uwagę na brzuch. Temat ten obrósł wiele mitów, więc dzisiaj chcę z Wami porozmawiać właśnie o mitach, jak również o prawdzie. Więc zapraszam. Mit numer 1 to to, że brzuszki, planki, ćwiczenia na brzuch odchudzają brzuch. Niestety nie jest to prawda. Były również przeprowadzane badania, gdzie dwie grupy ćwiczyły. Jedna grupa ćwiczyła właśnie głównie na brzuch, druga ćwiczyła ćwiczenia ogólnorozwojowe i koniec końców okazało się, że ta grupa, która ćwiczyła brzuszki i ćwiczenia na brzuch, nie schudła więcej w brzuchu niż ta druga grupa. Więc niestety póki co nie ma ćwiczeń, które mogą wyszczuplić specyficzną część ciała. Mit drugi to jest mit, że tłuszcz na brzuchu to jest tłuszcz jak każdy inny. Niestety osoby, które tyją bardziej w brzuchu i mają większą otyłość brzuszną, są narażone na więcej problemów zdrowotnych niż osoby tyjące na przykład w udach czy w pośladkach. Dlaczego? Ponieważ tłuszcz brzuszny okala też nasze narządy wewnętrzne. Okazało się, że osoby właśnie z otyłością brzuszną mają też większe tendencje do cukrzycy czy chorób krążenia, więc na pewno jest to znak ostrzegawczy właśnie zdrowotnie. Kolejnym mitem jest używanie tych pasów wyszczuplających, sauny wyszczuplającej na brzuch. Może pamiętacie, kiedyś były takie właśnie telewizyjne reklamy, właśnie pas odchudzający, który wyszczupla brzuch, czy sauna taka w pasie również. Niestety ten trend znowu wrócił. Można to zobaczyć na TikToku na przykład, że znowu są tego typu reklamy. Więc nie dajmy się im po prostu oszukać tym reklamom, ponieważ co się stanie przy na przykład tego typu saunie, to tak naprawdę wypocimy wodę. Tak, wypocimy wodę, możemy nawet się zmierzyć, bo tam jest taki test, żeby się zmierzyć przed i po. I rzeczywiście możemy stracić, ale to jest to, co wypocimy. To nie jest palenie tłuszczu i tak dalej, więc to miejmy na uwadze, ok? Że to jest bardziej odwodnienie właśnie niż spalenie tłuszczu. Teraz będzie jeszcze ciekawiej, ponieważ nazwałam to taki mit łamany na prawdę. Dlaczego? Ponieważ znalazłam badania, które zarówno potwierdzają działanie, jak i obalają działanie. O czym mowa? Mowa jest o zielonej herbacie i occie jabłkowym.
Więc pewnie słyszeliście, że działają one właśnie na tłuszcz, szczególnie na tłuszcz na brzuchu, więc były przeprowadzane różnego typu badania i koniec końców nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Nawet te badania, które potwierdziły, że zielona herbata czy właśnie ten ocet jabłkowy działają, przyspieszają metabolizm czy pomagają w spalaniu tłuszczu, to osoby, które były poddawane tym badaniom, one również zmieniły styl życia, czyli były tam ćwiczenia, było lepsze odżywianie, więc koniec końców mogę powiedzieć tak, nie powinno to zaszkodzić, tak, ale jeżeli przy okazji trzeba właśnie całkowicie zmienić tryb życia, to jest to tylko taki suplement, dodatek, ok? Nie da rady, żeby pić na przykład ocet jabłkowy, nie zmienić nic w trybie życia i żeby to zadziałało. Więc to miejcie na uwadze. A teraz z mitów przeskakujemy do prawd. Więc pierwszą prawdą potwierdzoną naukowo jest to, że niestety słodkie napoje, napoje słodzone, wpływają bardzo źle na obwód naszej talii. I tutaj porównywano podobne diety przy podobnej kaloryczności i okazało się, że gdy dużą część tej kaloryczności stanowią właśnie słodzone napoje, to obwód talii i brzucha był większy. Więc na pewno wyjdzie nam to na zdrowie, żeby ograniczyć tego typu napoje. I tutaj też coś, co może nie jest takie oczywiste, soki. Soki owocowe. Niestety te soki, które kupujemy na przykład już w kartonach, one mają małą wartość odżywczą, już mają mniej witamin, już lepiej zjeść owoc. Więc większość tego, co nam dostarczają, to jest tak naprawdę cukier, fruktoza. I znowu jest to cukier prosty, więc on również w nadmiarze tutaj nam się magazynuje. Prawda jest taka, <laughs> niestety, stety, że najzdrowszym napojem dla nas i dla naszej talii jest po prostu woda. Teraz kolejna prawda, która jest też powiązana z tym właśnie, jaki procent w naszej diecie stanowi określony składnik. I tutaj mowa o tłuszczach. Osoby, które jadły więcej tłuszczów nasyconych przy podobnej kaloryczności, miały większy obwód talii. Jakie tłuszcze to tłuszcze nasycone? Są to tłuszcze głównie odzwierzęce, czyli na przykład masło, śmietana, smalec, tłuste mięsa, jogurty właśnie tłuste, sery i tak dalej. Tłuszcze nienasycone, które powinny stanowić większą ilość u nas w diecie, to są właśnie tłuszcze roślinne, na przykład pochodzące z orzechów, czy na przykład olej, oliwa z oliwek i tak dalej. Tutaj uwaga na olej kokosowy, ponieważ olej kokosowy jest przedstawiany w wielu przepisach jako zdrowsza alternatywa dla na przykład masła, ale jest to również olej nasycony, więc też nie powinniśmy z nim przesadzać. I przechodzimy do trzeciej prawdy na temat otyłości brzusznej i tutaj naszego obwodu talii. Znowu okazało się, przy podobnej kaloryczności osoby spożywające więcej błonnika miały mniejszy obwód talii. Więc błonnik, jak wiecie, on się nie trawi, ale przechodzi jak ta miotełka, tak to się mówi, przez nasze jelita, oczyszcza, daje też uczucie sytości. I gdzie znajdziemy najwięcej błonnika? Oczywiście w warzywach, głównie produktach z pełnego przemiału, czyli właśnie na przykład chleb pełnoziarnisty. Można też również kupić otręby na przykład i coś, co jest super zdrowe, siemię lniane. Siemię lniane również świetnie działa, więc możemy dodać małe ilości do naszego codziennego jadłospisu i na pewno pomoże nam to w właśnie zmniejszeniu obwodu talii, a na pewno nie nabieraniu więcej. Kolejną prawdą, i ja tutaj wiem, to jest dużo łatwiej powiedzieć niż zrobić, jest to relaks. Relaks świetnie wpływa na nasz metabolizm, jak również na obwód naszej talii. Okazało się, że osoby, które miały podwyższony poziom kortyzolu, to jest hormon stresu, miały również większy obwód talii. I jest to spowodowane kilkoma rzeczami. Pierwsza, gdy jesteśmy zestresowani, dużo łatwiej sięgać nam po szczególnie proste cukry, czyli właśnie różne ciasteczka, różne słodycze, które nam poprawią chwilowo humor i dadzą zastrzyk takiej energii. I druga sprawa to to, że też były badania przeprowadzone, że kortyzol wpływa właśnie na większe gromadzenie tkanki tłuszczowej. Znowu, badania przychodzą, odchodzą, ale na pewno relaks nam się przyda. Nawet 5 minut wyciszenia, chwilę posiedzieć samemu ze sobą, parę oddechów. Można również robić ćwiczenia rozciągające. Ja wiem, że wiele osób unika ćwiczeń rozciągających, bo one takie się wydają nudne czasem, no, ale naprawdę te 5 minut, które sobie damy na wyciszenie, pobycie ze sobą, naprawdę nam pomoże. I ostatnia prawda na dziś to białko. Osoby w dietach, u których większy procent stanowiło białko, również miały mniejszy obwód talii. Pewnie znacie te diety, które są bardziej właśnie skoncentrowane na białku, na przykład ta dieta keto. I okazuje się, że rzeczywiście większy poziom protein, też oczywiście nie można przesadzać, Pomaga w zmniejszeniu obwodu talii. Co to są proteiny? To jest po prostu białko i możemy je znaleźć zarówno w produktach zwierzęcych, czyli właśnie mięso, nabiał, jak i również w produktach roślinnych, czyli na przykład wszystkie te strączkowe, fasola, bób, cieciorka i tak dalej. Więc możemy dodać nieco więcej protein do naszego dziennego jadłospisu i też proteiny pomagają nam utrzymać to uczucie sytości na dłużej. Czyli na przykład jak zjemy, powiedzmy, omlet z rana, to będzie nam on dłużej dawał to uczucie satysfakcji niż na przykład jakieś słodzone płatki śniadaniowe. Więc to miejmy na uwadze. Więc reasumując, nie ma jakiegoś złotego super środka, który pomoże nam stracić centymetry tylko w talii. Jak widzicie po poradach jest to głównie zdrowsze odżywianie, czyli głównie odrzucenie tłuszczów nasyconych, cukrów, różnych przetworzonych produktów, więcej warzyw, więcej produktów pełnoziarnistych, więcej wody, więc to jest to, co na pewno też wiecie. Jeżeli chodzi o ćwiczenia, mówiliśmy, brzuszki, same ćwiczenia na brzuch nie pomogą nam spalić tłuszczu z brzucha. Oczywiście nie odrzucajcie tych ćwiczeń, ponieważ to jest ważne, żeby mieć silne mięśnie tutaj środka ciała, ponieważ one utrzymują naszą prostą pozycję i też odciążają nasze plecy, ok? Bo wiele razy mamy ból pleców przez to, że mięśnie brzucha są słabe, ok? Muszą się te mięśnie razem wspierać, więc nie odpuszczajcie ćwiczeń brzucha, tylko wiedzcie, co one tak naprawdę Wam dają. Plus, jeżeli chodzi o ćwiczenia, to cardio plus ćwiczenia właśnie siłowe, ogólnorozwojowe i tak jak mówiliśmy, rozciąganie, relaks, można chwilę jogi, chwilę jakiejś medytacji, właśnie po to, żeby się też nieco wyciszyć. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, co Wy sądzicie. Może Wy znacie więcej mitów albo więcej prawd na temat otyłości brzusznej. Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli chcecie widzieć więcej tego typu filmów, to dajcie znać, subskrybujcie. Dziękuję Wam wszystkim za Wasze komentarze, za Wasze wiadomości. Naprawdę zawsze serce mi się raduje, jak je czytam. Dziękuję, że ze mną ćwiczycie. Trzymajcie się serdecznie, miłego dnia, uśmiech na cały dzień i widzimy się niedługo.